Shin Ainaru Shichosha no Minasama. Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Yy, to jest taka próbka moich umiejętności w języku japońskim. Od razu zaznaczam, że mm, języka japońskiego nie znam aż tak dobrze, ale przynajmniej parę słów, parę słów, zwrotów znam na blachę. Mm, konnichiwa, sayonara i takie różne. No ale właśnie. Skoro słowo się rzekło, no to ten miesiąc będzie poświęcony Japonii i językowi japońskiemu. Więc zapraszam do oglądania. Jeśli materiał się spodoba, yy, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. To zaczynamy. Japonia, Nihon lub Nippon, państwo wyspiarskie położone na wąskim łańcuchu wysp na zachodnim Pacyfiku, u wschodnich wybrzeży Azji, o długości trzech tysięcy trzystu kilometrów. Z liczbą ludności wynoszącą około stu dwudziestu sześciu milionów pięciuset milion, pięciuset tysięcy osób. Państwo to zajmuje dziesiąte pod tym względem miejsce na świecie. Według danych O N Z i W H O przeciętna długość życia jest najwyższa na świecie. Japonia należy do grupy krajów wysoko rozwiniętych. Jest ona jedną z czołowych potęg gospodarczych świata. Zgodnie z przyjętą w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku demokratyczną konstytucją, Japonia jest monarchią parlamentarną z cesarzem jako symbolem jedności państwa i wybieranym w wyborach powszechnych dwuizbowym parlamentem. Yy... Konstytucja Japonii z trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Język urzędowy japoński, wiadomo. Stolica Tokio, ustrój demokratyczny. Głową państwa jest cesarz Naruhito, następca tronu książę Akishino. Liczba ludności wynosi sto dwadzieścia pięć milionów trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset jeden osób. Całkowita powierzchnia wynosi trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa kilometry kwadratowe. O, to takie główne informacje na temat Japonii. A w kolejnych materiałach zapraszam na słowa i zwroty związane z językiem japońskim. Także dziękuję ślicznie za, za uwagę, za oglądanie. Jeśli materiał się spodoba, zostawcie łapki w górę i suby. Dzięki, cześć i na razie.